Run away with me. Lost souls in reverie. Running wild and running free. Two kids, you and me.
Dzisiaj przeszliście pierwszy maratoński test. Czy tak, budzicie się, kurde, ale pogoda. I to samo jest z maratonem, a na 30 wszyscy, kurde, nie dam rady. Kwestia jest w głowie. Przyjść to jest pierwszy trening. A dzisiaj naprawdę są warunki idealne do trenowania do maratonu. Wbrew pozorom, mimo że jest śnieg, ten śnieg jest lepszy niż taki lód. Czyli maraton to bieganie głową i jeśliście przyszli, to znaczy, że macie już 3/4 sukcesu. Bo bez cech wolicjonalnych nie ma maratonu. Także przedstawię kadrę trenerską, która będzie się wami opiekować. Nie wszyscy dzisiaj są, ale jest nas 6 trenerów, którzy będą się wami opiekować. Dlatego na każdym poziomie możecie uczestniczyć w tych zajęciach, bo każdy sobie tutaj znajdzie swoje miejsce. Marysia Sławik będzie biegała z kobitkami, one zawsze mają coś tam do dopowiedzenia. Grzesiek Sudoł, nie trzeba go przedstawiać, naprawdę duża wiedza. Ledwo zakończył karierę, a już chce wam przekazywać swoje tajne informacje, które dotąd trzymał tylko dla siebie, żeby zdobywać medale na Mistrzostwach Świata. 3 razy na Olimpiadzie, więc był, także to nie jest byle co. Konrad Rębiarz,
Człowiek bez historii właściwie.
już z doktoratem, także wygląda na mądrego, możecie go pytać. Będzie jeszcze Joasia Gradek i trener Wacław Milek, czyli taka, i jeszcze ja, Darek Kaczmarski. Także kadrę macie dosyć mocną. Zresztą chyba znacie nas od lat, że robimy to całkiem sensownie, te przygotowania, ale najważniejsze jesteście wy i wasza motywacja, bo tak jak powiedziałem, jak nie ma motywacji, nie ma przygotowań do maratonu. I chciałbym, żebyście te przygotowania potraktowali jako cały ten etap, że sam maraton to jest nic. Sensem maratonu są przygotowania. Tak jak żeście, mam nadzieję, podjęli decyzję w noc sylwestrową, że coś zmienicie w swoim życiu, tak teraz biegamy Cracovia Maraton, ale sam maraton to jest tylko taka wisienka na torcie, jak to zawsze
Co, kurtka?
mówię, a przygotowania to jest sens.
No name.
Dobra? Będzie wszystko na stronie, tam możecie śledzić, co się będzie działo, będą atrakcje.
Nie. Od Marcina.
Dzisiaj pierwszy trening będzie polegał na tym, że sobie wspólnie pobiegamy troszkę po parku, a później pobiegniemy nad Wisłę, żeby zobaczyć bieg Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będzie to około godzina 30, godzina 45, bo trening do maratonu polega może nie na ilości kilometrów, ale na czasie trwania. No bo niestety maraton trwa tak od 3 godzin dla amatorów nawet do 5.
Więc te treningi, no może nie są aż takie długie, ale na pewno w treningu maratońskim ważne jest ostatnie 30 minut danej jednostki treningowej. Czyli zaczynamy bardzo spokojnie i wolno, a kończymy szybko. I to jest trening maratoński. Oczywiście bez biegania w tygodniu, chodząc tylko na te treningi nie przygotujecie się. Macie też biegać w tygodniu co najmniej 3 razy, jak tutaj Grzesiek mówi, to jest takie minimum minimum. Polecam więcej wolnego biegania, będą małe plany treningowe, takie drafty, co macie robić w tygodniu, będziemy wam mówić, jakie będą następne treningi. I tak, w styczniu, za tydzień robimy wycieczkę biegową. Wycieczka biegowa to jest coś takiego, co pozwoli zapomnieć o długości wysiłku i pobiegniemy sobie stąd aż na takie jeziorka. Jak jedziecie do Warszawy Pendolino, to po prawej stronie macie takie jeziorka. To dobiegniemy tam, obiegniemy i przybiegniemy tu. My po drodze zrobimy jakiegoś pit stopa z herbatką naszą firmową, co by wam rozweselić naszą wycieczkę biegową. Więcej będzie wolnego biegania, zwiedzania okolic. Myślę, że dla większości odkryjemy nowe trasy w okolicach Zastowa, tych Mistrzejowic, po górkach, spokojnie i długo. Ale przygotujcie się na tą wycieczkę za tydzień psychicznie. A za 2 tygodnie, w ostatnią niedzielę stycznia, spotykamy się w Lasku Wolskim. W Lasku Wolskim będziemy robić trening, a spotykamy się przy Kopcu Kościuszki. Tam na końcu Alei Waszyngtona, stamtąd pobiegniemy przez Sikornik i zrobimy sobie na pętli wokoło w zoo trening stricte do maratonu, jaki dowiecie się na miejscu, bo jak napiszę, co będziemy robić, to większość nie przyjdzie.